Dzień dobry, kochane, kochani. Ja tutaj z króciutkim i szybciutkim ogłoszeniem. Jak pewnie wiecie, zachorowałam. Przybył do mnie do domu towarzysz COVID. Także no, mam to. Na szczęście dzięki bogini przechodzę póki co dość łagodnie i oby tak dalej. Natomiast zupełnie się nie nadaje do <laughs> robienia czytań. To jest jednak bardzo, bardzo męcząca choroba, taka naprawdę wyzuwająca z sił. W sumie boli mnie ciało, boli mnie skóra i najlepiej jest mi w łóżeczku, ale stwierdziłam, że na chwilę się do Was odezwę. Jestem w stanie <coughs> przez jakąś godzinę siedzieć i coś robić, ale nic wymagającego. Jak widzicie, w związku z tym sobie maluję akwarelkami. Bardzo mnie to wycisza, pomaga mi, mam wrażenie, też dojść do siebie. Więc tak tylko mówię, że jest w miarę okej. Natomiast czytań na razie nie będzie. Wrzucę dziś albo jutro coś bardzo ładnego, co do mnie przyszło w tym czasie, żebyście sobie też mogli zobaczyć. A tymczasem bardzo Was pozdrawiam. Uważajcie na siebie, trzymajcie się ciepło, bądźcie dla siebie dobrzy, dobre, czuli, czułe, jedzcie dobre jedzonko, dużo pijcie, ładujcie się przyrodą, słońcem jak jest, a jak nie ma, to powietrzem. I trzymam kciuki za Was wszystkich. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za pozdrowienia, które od Was dostałam. I czuję, że mi to też pomaga jakoś to tam zwalczyć. W każdym razie jeszcze raz dużo zdrowia Wam życzę i do zobaczenia, jak już będę w lepszych siłach, że tak powiem. Do zobaczenia wtedy w czytaniu. Pa, pa.